Więc ta, nie biorę już narkotyków. W sensie nigdy nie byłem ciężkim nałogowcem czy coś. Ani razu nie spróbowałem heroiny czy mety. Raz kokainę. Było... No, nie brałem nic przez 8 miesięcy pomiędzy tym momentem, a kiedy Eddie, mój dobry ziomek, zapoznał mnie z czymś nazywanym K3. Bez głębszego namysłu skorzystałem z oferty.
Stary, słyszałeś o K2?
Spytał się. Był już na haju. Ta, Spice, syntetyczne zioło.
Słuchaj, ziom.
Mrugnąłem. Spojrzałem się na naszego wspólnego kolegę, Toda, a chwilę później znowu na Eda. Słuchaj, co?
Co?
Powiedziałeś słuchaj ziom i odpłynąłeś.
O czym rozmawialiśmy?
K3.
A, tak. Słyszałeś o K2?
Tak, przed chwilą to powiedziałem. Pochylił się blisko.
Słuchaj, ziom. To gówno jest jak K2 i jeszcze więcej. Stąd ta nazwa. K4.
Myślałem, że mówiłeś o K3. W tamtym momencie wkroczył Todd.
Okej, zignoruj go, nie ma go już z nami. To nie jest nic syntetycznego, Kev, to coś zupełnie nowego.
Więc czemu nazwał to K4?
K3.
Więc czemu nazwał to K3?
Haj, przypomina mu bycie na Spice czy coś takiego, ale to gówno jest na zupełnie innym poziomie. Do tego to nie jest nic kanabinoidowego.
Poprawiłem swoją pozycję na krześle. Okej, nie jestem... Mam na myśli, pamiętasz, co się stało rok temu?
Ta, wiem, rozumiem cię. <laughs> Tak czy siak, słuchaj. Brałem to gówno już 4 razy. Jeszcze się na tym nie poślizgnąłem. Za pierwszym razem byłem zjarany w 4 dupy. Nic nie miało sensu. Za drugim byłem astronautą, ziom. Zobaczyłem, co istnieje za wszechświatem.
Okej, co istnieje za wszechświatem?
Powiedziałem, że to widziałem, nie że pamiętam. Było kozacko.
Zaczynałem się przekonywać do pomysłu. Jak długo to trwa?
Zależy od tego, jak trafisz i od jakości.
Podniósł małą torebkę pigułek.
A ty mnie znasz, ziom. Biorę tylko najlepszy towar.
Muffin, jego pies, warknęła z drugiego końca pokoju.
Muffin, hej! Uspokój się, dziewczyno.
Wszystko z nią w porządku?
Nic jej nie jest, ziom.
Powiedział.
Nic nie jest, ziom.
Powtórzył Eddie, po czym zaczął się śmiać. Wziął to?
Chwilę przed twoim przyjściem. Chciałem, żeby był tu ktoś na tyle trzeźwy, żeby ci wszystko wytłumaczyć.
Dzięki.
<laughs> Dziękuję samemu sobie, ty skończony dzbanie.
Powiedział Eddie i wrócił do swojego poprzedniego zajęcia. Dzięki, Ed. Todd włożył tabletkę do ust. Zrobiłem to samo.
Jak się czujesz?
Spytał po chwili. Ja? Spoko. Jak długo muszę czekać na kopnięcie? Uśmiechnął się.
Moment, ziomie mój.
Muffin znowu zaczęła warczeć. Todd zaklaskał raz.
Muffin! Cii, dziewczyno, daj spokój.
Spojrzałem się na nią. Stała w swojej klatce, pokazując kły. Sierść na jej plecach stała dęba. Nie sądzę, że ma się dobrze, stary.
Nic jej nie jest, ziom. Ed, wszystko gra?
Spojrzałem w jego stronę. Eddie leżał twarzą w dół na poduszkach kanapy. Już się nie śmiał. Drżał. Będzie nam zimno czy coś?
Zazwyczaj mi nie jest.
Powiedział Todd.
Każdemu wchodzi inaczej. Każda osoba jest inna. Wszystko, co wiem, to to, że jest kurewsko zabawnie.
Okej. Ed nie wyglądał, jakby się dobrze bawił. Nie wygląda, jakby się dobrze bawił, stwierdziłem.
Mhm, cóż, wiesz, jacy potrafią być twoi przyjaciele, cukiereczku.
Oznajmiła moja mama. Wiem, mamo.
Co?
Powiedziałem, wiem, mamo.
Nie jestem twoją matką.
Powiedział pastor Lewis. Przepraszam. Pochylił się w moją stronę z miejsca, gdzie był Todd. Wyglądał na zaniepokojonego, rozczarowanego. Jego łokcie spoczywały na kolanach, dłonie splecione pomiędzy nimi.
Kevin, wiesz, że nie powinieneś tego robić.
Wiem.
Zwłaszcza po tym, co się stało rok temu. Co ci przyszło do głowy?
Myślałem, że sobie z tym poradzę. Wpatrywałem się w podłogę. Sposób, w jaki kolory na dywanie wirowały i znikały, był zawsze hipnotyzujący.
Wiesz, to będzie zła podróż.
Uniosłem wzrok. Pastor Lewis miał na twarzy swój stary, złowrogi uśmiech, który zawsze posiadał. Albo nie. Zmarszczyłem brwi. Co?
Wiesz, to będzie zła podróż.
Powtórzył w głębszym tonie.
Todd powiedział, że za każdym razem było zabawnie. To nie oznacza, że zawsze tak będzie.
O. Pastor Lewis tak nie brzmi.
Typie, kim do chuja jest pastor Lewis?
Spytał się pastor Lewis głosem Todda. Mrugnąłem. Todd siedział na swoim miejscu, patrząc na mnie, jakbym postradał zmysły. Odchrząknąłem, ale w żaden sposób tego nie poczułem. Moim pastorem z dzieciństwa, odpowiedziałem. Muffin szczekała ze swojej klatki. Był to ogłuszający, obco brzmiący dźwięk. Żwirowy, mroczny. Spojrzałem na nią, a ona na mnie. Ponownie szczeknęła, ale tym razem nie otworzyła pyska. O, powiedziałem.
Co?
Spytał Todd. Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark. Super, że twój pies potrafi szczekać bez otwierania pyska. Mógłbyś usiąść? Trochę mnie przerażasz.
Wybacz.
Powiedział pastor Lewis, zanim usiadł i stał się Toddem.
<laughs> Siedzę, ziomek.
Oznajmił Todd, śmiejąc się histerycznie. Rzeczywiście to robił. Uniosłem wzrok. Nie było nic na suficie, włącznie ze śladami, które mogłyby wskazywać na czyjąś obecność. Todd zginął się ze śmiechu. Wyjącym, bolesnym śmiechu. Trzymał się za brzuch. To takie śmieszne?
<laughs> Nie to.
Powiedział.
Pająki w twoich uszach śpiewają.
Uśmiechnąłem się. O, ta? A co śpiewają? Za długo się śmiał, by być w stanie odpowiedzieć. Nie musiał. Ja też je słyszałem. Typie, powiedziałem. To piosenka z Królewny Śnieżki i Siedmiu Krasnoludków. Todd zaczął śmiać się jeszcze mocniej.
<laughs> Typie, co? Co? Źle to przeliterowałeś, ziom.
Co?
Cofnij, źle przeliterowałeś krasnoludki. Powinno być krasnoludków, nie karsnoludków. Czym do chuja jest krasnoludek?
Przewinąłem. Widziałem to. Krasnoludków. Dziwne. Dziwne. Todd nie przestawał się śmiać. Zdecydowanie za mocno i długo by to uzasadnić. Jakim cudem widzę słowa, które powiedziałem? Spytałem się. Chwyciłem za R z krasnoludków, by móc zmienić kolejność liter, ale R uderzyło mnie w momencie, w którym Muffin znowu szczeknęła. Po prostu. Pojedyncze szczeknięcie. Brzmiało jak szatan. Wróciłem na swoje miejsce. Spokojnie, krasnoludki, powiedziałem. Zrobię to dobrze następnym razem. Cholera.
Mam nadzieję.
Odparła Muffin. Jedna po drugiej litery tworzące krasnoludków zaczęły wychodzić przez kuchenne okno. Typie! Krzyknąłem. Todd, litery uciekają! Powstrzymaj je! Powstrzymaj je!
Nie słyszę cię, ziom.
Odpowiedział Todd głosem pastora Lewisa. Albo pastor Lewis głosem Todda. Kurwa.
Zejdź na dół.
Jestem na dole! Powiedziałem, zanim uderzyłem się w palec u nogi o jego komodę w sypialni. Zrobiłem krok do tyłu. Byłem w jego sypialni na piętrze. Pokój był ruiną. To czekaj, jak się tutaj...
Zejdź na dół.
Rozkazała Muffin demonicznie.
Nie mogłem jej zobaczyć, ale byłem pewien, że stoi na dole schodów na dwóch łapach z głową do góry nogami. Znasz to uczucie, kiedy po prostu wiesz, że pies będzie tak wyglądał. To była jedna z tych sytuacji.
Nie trzeba.
Oznajmiłem.
Podoba mi się tutaj.
Wyciągnąłem jedną z szuflad kredensu, wyrzuciłem całą bieliznę i wszystkie kondomy, po czym dla ochrony założyłem ją na swoją głowę.
Nie ma mowy, teraz mnie nie dostaniesz, suko!
Usiadłem na jego łóżku, ale było na drugim końcu pokoju.
Au.
Powiedziałem, siadając na podłodze.
Boli mnie teraz dupa.
Powtórzyła Muffins tak bliska, że musiała być w mojej głowie.
Wyjdź z mojej głowy!
Krzyknąłem.
Moc szuflady z komody cię zniewala.
Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark. Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark.
Hej!
Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark.
Stop!
Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark.
Przestań powtarzać to zdanie!
Jakie zdanie?
Spytał się Todd. Był w swoim pokoju. Przynajmniej tak myślałem.
Nie wiem, ziom.
Mrugnąłem. Nie było go. Jego histeryczny śmiech dochodził z dołu.
Cholera jasna!
Usłyszałem, jak mówię. Brzmiałem odległo, jak pod wodą.
Nie mam nad sobą kontroli.
Zacząłem pełznąć w stronę korytarza, a on pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu. Odepchnąłem zdanie na bok. Litery zderzyły się ze ścianą i się rozpuściły. Nie przestawałem pełzać, ale moje ręce zaczęły być spowolniane przez ruchome piaski. Cholera, powiedziałem. No to ruszamy. Udało mi się dotrzeć do drzwi, ale szuflada z komody na mojej głowie była za szeroka. Obróciłem ją w drugą stronę. Jedyne możliwe rozwiązanie problemu. Podążyłem w kierunku schodów. Na dole Eddie zbliżał się do klatki Muffin. Pochylał się, idąc nienaturalnie. Jego oczy i usta były szeroko otwarte. Postradał zmysły. Muffin wyła i szczekała histerycznie, ale zarazem było cicho. Dziwne, stwierdziłem.
To będzie zła podróż.
Powiedział pastor Lewis.
Już pastor to mówił. Chcę wiedzieć, czemu nie słyszę szczekania Muffin.
To będzie zła podróż.
Powtórzył się. Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark.
Czemu wszystko się powtarza?
Spytałem na głos. Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark.
Czemu wszystko się powtarza?
Spytałem na głos.
Napij się wody, ziom, ziom.
Powiedział, podał mi szklankę i próbował wypić zawartość do góry nogami. Woda rozlała się w obracający wir, który był jego podłogą. Powiedziałem.
Zgubiłem wodę.
Gdzie ostatnio ją widziałeś, cukiereczku?
Spytała się mama. Spojrzałem na pustą szklankę.
Nie pamiętam. Hej, Roy Rogers! Co zrobiłem ze swoją wodą, ziom? Zjadłem ją?
Nie odpowiedział. Był za bardzo zajęty unoszeniem się na przymocowanym do sufitu odwróconym krześle.
Porwanie!
Wtrąciło się jego krzesło. Roy Rogers, który był również moim wujkiem, Mo, uchylił kapelusz.
Daj mi znać, jeśli ją znajdziesz.
Powiedziałem.
Mógłbym przysiąc, że gdzieś ją tutaj, tam...
Wiesz, to będzie zła podróż.
Czemu dopiero teraz słyszę szczekanie Muffin? To było jakąś godzinę temu.
Spojrzałem się w drugą stronę. Eddie podniósł jej klatkę, wciąż z nią w środku, i wzniósł ją nad głowę. Muffin była pochłonięta absolutną i całkowitą paniką, kiedy próbował zjeść całą skrzynię. Wyjął z zawiasów swoją szczękę, by pomieścić całość, ukazując dokładnie 14 543 ostrych jak brzytwa wielkości kolców kolejowych zębów.
Ed? Przestań!
Usłyszałem siebie krzyczącego.
Powiedziałem.
Zacisnąłem powieki i potrząsnąłem głową.
Ed, przestań!
Usłyszałem siebie krzyczącego.
Czemu?
Jego twarz była zakłócona, tak jakby się bawił pilotem i przełączył na kanał, którego nie posiadasz.
Ed, odłóż ją i zdejmij te zakłócenia ze swojej twarzy.
Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać mu kark.
Co?
Spytał się. Upuścił klatkę. Muffin zaskamlała.
Nie wiem, ziom.
Powiedziałem.
Twoja twarz jest zakłócona, tak jakbyś się bawił pilotem i przełączył na kanał, którego nie posiadasz.
Moja twarz jest zakłócona?
Spytał się przez zakłócenia. Zaczął ją drapać.
I kto pełza po suficie, opuszczając swój wzrok na ciebie w sposób, który powinien złamać mu kark? To zdanie wydaje się nie na miejscu.
Słyszałem słowa, ale nie widziałem ich wychodzących z ust Ediego. Tak właściwie już go tu nie było. Był w kuchni. Brał nóż. Cholera.
Wiesz, to będzie zła podróż.
Niech się pastor zamknie! Wiem!
Eddie zaczął machać nożem przed swoją twarzą.
Zejdźcie ze mnie z zakłócenia!
Krzyknął.
Zejdźcie ze mnie z zakłócenia!
Odłożyłem nóż.
Ed, podnieś się.
Czekaj, nie.
Podniosłem się.
Znożował Eddie, odkładając powiedział. Cholera.
Podniosłem się.
Ed, odłóż nóż.
Idealnie.
Wiesz, to będzie zła podróż.
Odwróciłem się. Pastor Lewis stał na szczycie schodów, ale to nie był pastor Lewis, tylko kompletnie czarna postać.
Pastorze, czarny cię wyszczupla.
Wejdź na górę, wejdź na górę, wejdź na górę.
Wiesz, to będzie zła
Pełzł po suficie.
Wejdź opuszczając
podróż.
Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie.
Złamać mu kark.
Pełzł po suficie, opuszczając swój wzrok na mnie w sposób, który powinien złamać. Zdałem sobie sprawę, że spadam.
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 Było gorąco. Gdziekolwiek znajdował się ten bezkresny tunel, był ciemny i gorący. Zazwyczaj to złe połączenie, prawda? Nie byłem w wielu ciemnych i gorących miejscach, ale doświadczając tego mogę z pewnością stwierdzić, że wolałbym być gdzieś, gdzie jest jasno i chłodno.
Pomocy!
Zawołałem. Czułem asfalt.
Pomocy! Spadam!
Widziałem światła dochodzące od dołu.
Wejdź na górę.
Powiedział pojedynczy głos za mną, który był Toddem, pastorem Lewisem, Eddiem i moją mamą naraz.
To nie
jest
zła podróż.
Kevin.
Kontynuował głos.
To rzeczywistość.
Zdajesz sobie z tego sprawę.
To, co myślałeś, że jest
rzeczywistością, jest tylko byciem nietrzeźwym.
Czas, przestrzeń.
To jedynie iluzje.
Tu jest to, co istnieje za zasłoną. Tu jest nicość,
która istnieje za wszechświatem.
Tu jest nicość,
która czeka cię po śmierci.
Nie!
Spadanie.
Podnieście go.
Wejdź na górę i zdejmijcie to coś z jego głowy.
Wejdź na górę.
Dołącz do zakłóceń. Zakłóceń. Zakłóceń.
Wszystko w porządku?
Mrugnąłem.
Hej, młody!
Powiedział oficer.
Wszystko w porządku?
Rozejrzałem się. Leżałem na ulicy. Zaniepokojeni sąsiedzi. Wozy policyjne. Większość była przed domem Ediego. Muffin skomlała w swojej klatce obok mnie.
Co się stało?
Cóż, zacząłeś krzyczeć
Spadam, spadam, nie!
z psią skrzynką, szufladą na głowie i bez butów. Miałem nadzieję, że ty mi powiesz.
Wydaje mi się, że ratowałem Muffin, oznajmiłem.
Kto to Muffin? Pies? Przed czym ją ratowałeś?
Mój kolega chciał ją zabić, tak sądzę. Później próbował odciąć sobie twarz, ponieważ była cała zakłócona. O cholera. Mój trzeźwy umysł przetworzył nietrzeźwe słowa. O cholera. To było szalone.
Mhm, powiedziałbym, że bardzo dobrze to ująłeś, kretynie. Masz szczęście, że nie skoczyłeś z dachu. Możesz wstać?
Oficer pomógł mi się podnieść. Potykałem się w drodze do jego samochodu. Chwila, powiedziałem.
Co się stało z Toddem i Edim? Mają się dobrze?
Spojrzał się na mnie.
Nie, młody, nie mają się dobrze. Nie powinieneś brać tych rzeczy. Teraz musimy posprzątać resztki. Usiądź tutaj.
Poszedł porozmawiać z innymi oficerami i ratownikami medycznymi. Cholera. Ratownicy? Dwie nosze? Pogotowie. Ja... Wytrzeźwiałem w pełni 36 godzin później, we własnym łóżku. Jak się dowiedziałem, Ediemu udało się zdjąć zakłócenia z twarzy, razem z twarzą. Ostatnio, kiedy słyszałem o Todzie, był w kaftanie bezpieczeństwa. Muffin została oddana do adopcji, a niedługo potem trafiła do nowej rodziny, więc mamy przynajmniej jedną dobrą wiadomość. Jeśli chodzi o mnie, powiedziano mi, że efekty uboczne mogą nigdy nie minąć. Na początku im nie wierzyłem, zresztą kto by to zrobił? Jak pogodzić się z tego rodzaju wiadomościami? Kurwa, nie mam pojęcia. Jedyne, czego jestem pewien, to że czarna postać wciąż stoi na końcu mojego korytarza, prosząc mnie o przyłączenie się. Nadal słyszę szum zakłóceń. Więc ta, nie biorę już narkotyków. W sensie nigdy.